Siemanko kochani, standardowo wita Was Icom. W dzisiejszym audiologu chciałbym przedstawić Wam najnowszą ofertę P S Plus. Posiadaczom konsol Sony nie trzeba chyba przedstawiać tej usługi. Jednak w razie gdyby ktoś z Was niedawno zakupił konsolę, to mogę Wam powiedzieć w skrócie, iż P S Plus jest odpowiednikiem Microsoftowego Xbox Live, ale dla konsol Sony. Pełne porównanie znajdziecie pod linkiem w opisie. Tych, porównanie tych abonamentów oczywiście. Jednak niewątpliwą zaletą P S Plusa jest to, iż kupując jeden abonament mamy dostęp do dwóch gier miesięcznie dla każdej z nowszych konsol Sony, którą mamy w domu. Czyli jeżeli posiadamy na przykład P S cztery, P S trzy i P S Vita, to raz płacimy abonament i dostajemy sześć gier po dwie na każdą z, tej, z tych konsol. Gry oferowane w tym miesiącu znajdują się właśnie na ekranie i w podpisie filmu znajdują się jeszcze dwa linki. Jeden służy do zarejestrowania się właśnie do usługi P S Plus, a drugi w razie gdybyście chcieli się dowiedzieć więcej o tej usłudze, jak to działa i tak dalej, to też znajdziecie link właśnie w opisie. Proszę Was, żebyście łapkowali, subskrybowali, a przede wszystkim trzymali się i widzimy się w następnym filmiku.